Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy materiał będzie o wyborze plecaka. Jest to moim zdaniem bardzo trudny temat, yy, zwłaszcza że każdy ma swoje preferencje, każdy z nas jest inny. Każdy preferuje e, nieco inną konstrukcję, ale o tym za moment. Na początku chciałem zapytać Państwa, czy pamiętacie swoje pierwsze plecaki, jakie mieliście, takie turystyczne. Ja swój pamiętam. Moim pierwszym plecakiem w osiemdziesiątym chyba czwartym czy trzecim roku był plecak Polsport, taki z ramą aluminiową, wzorowany na plecakach M siedemdziesiąt pięć szwedzkiej armii. Ona miała aluminiową ramę i do tego był przypięty na paskach worek. Zresztą do niedawna ten plecak był w domu, natomiast przekazałem go, przekazałem go do celów noszenia tub z nagłośnieniem, bo na tych stelażach doskonale sprawdza się przypięcie tuby z nagłośnieniem, jak ktoś gdzieś sobie wędruje i chce pośpiewać na przykład. I na takie cele właśnie poszła moja rama od plecaka, a worek od plecaka, no cóż, e, nie wiem, czy jest w piwnicy, trudno mi powiedzieć, ale nie o tym przecież jest materiał. Natomiast pamiętam swój pierwszy plecak. E, generalnie przez całe lata, e, te wczesne osiemdziesiąte, czyli osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy, e, osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty trzeci, jak wyjeżdżałem gdzieś na e, wakacje, gdzieś na biwaki, to pożyczałem się od mojego taty z pracy plecaka, bo plecaków nie było w sklepach, żeby można było sobie kupić. Nie było, nie, nie, nie był to ogólnodostępny sprzęt, który każdy może pójść do sklepu i sobie kupić. Natomiast w zakładach pracy akurat u mojego taty były trzy plecaki i dwa namioty. I pożyczyłem zarówno namiot, jak i plecak. Pamiętam, ten namiot był bardzo ciężki, dwuosobowy. I w osiemdziesiątym czwartym albo piątym roku moja mama gdzieś załatwiła, po znajomości oczywiście, plecak granatowy właśnie marki Polsport i był to plecak, który nosiłem strasznie ciężki, strasznie niewygodny, ale jakże się cieszyłem, bo miałem swój własny plecak. I dodatkowo jeszcze jakaś znajoma też od mojej mamy uszyła mi śpiwór z watoliną w środku, więc było mi ciepło w nocy, nie? Także takie, takie były przygody w latach osiemdziesiątych moje. Nie wiem jak Państwa, możecie się wypowiedzieć w komentarzach, zachęcam.
Natomiast w dzisiejszych czasach wybór plecaka to jest tak jak wybór samochodu, nie? Mamy marek od groma, e, samochody mają praktycznie zbliżone do siebie wyposażenie, tak jak plecaki. Różnią się wieloma czynnikami, e, ale to wszystko dlatego, że różne preferencje mają klienci, czyli my. E, jedni lubią ultralight i tutaj a, przedstawicielem jest mój kolega Łukasz, który mógłby bardzo dużo opowiedzieć o ultralightie. On wędruje na ultralightie. Wędruje z bardzo lekkim, syntetycznym plecakiem. Wędruje z minimalnym, ale bardzo komfortowym ekwipunkiem. Kiedyś być może zorganizujemy wspólnie taki, taki materiał dla, dla Państwa, co Łukasz nosi na plecach. Są osoby, które są rekonstruktorami. No i tutaj nie będziemy wchodzić już w tematykę rekonstrukcji, przynajmniej ja, bo nie znam się na tym, jakie były plecaki w dziewiętnastym wieku, jakie były plecaki w osiemnastym wieku i wcześniej. No zakładam, że w czymś ten sprzęt musiał być przenoszony zarówno do spania, były bedrole tak zwane, czyli zwinięty koc z jakimś kawałkiem tarpa i no, przeróżne, przeróżne rzeczy, które możecie, o których możecie poczytać, które możecie pooglądać. Są osoby, które pasjonują się sprzętem starym czy starodawnym, a niektórzy z nas dziwią się, że z takim badziewiem można chodzić na plecach. No ale ich to cieszy i bardzo dobrze, bo takie osoby są potrzebne, nie? Żeby właśnie miały jakiś swój charakter i na tym polu mogły się w doskonały sposób odnaleźć. Są także zwykli turyści, którzy, tak jak na przykład ja, wychodzę kilkadziesiąt razy w roku w góry, wychodzę kilkadziesiąt razy w roku na biwak i staram się dobierać sobie ekwipunek w taki sposób, abym mógł komfortowo spędzić czas. Są też prepersi, którzy przygotowują się na jakąś tam ostateczną sytuację, przygotowują plecaki ucieczkowe tak zwane i pod ten, pod to konkretne zadanie dobierają sobie zapewne konkretny plecak. Są także na rynku plecaki ewakuacyjne sensu stricte, które uważam każdy może, nie powiem, że powinien, bo to tutaj ja nie jestem żadnym wyznacznikiem, e, skompletować sobie i posiadać na wypadek jakiegoś kryzysu Nie, nie mówię absolutnie tutaj o działaniach wojennych, bo w, przy działaniach wojennych plecak sam nam nie wystarczy. Ale mówię o kryzysie na przykład związanym z pożarem domu, gdybyśmy musieli ewakuować się ze swoją rodziną, gdzieś tam przespać się dwa, trzy dni i tak dalej, i tak dalej. Taki plecak ewakuacyjny oczywiście można sobie skonstruować. Ja, drodzy Państwo, przez te wiele lat robiłem zarówno torbę Bob, czyli torbę ucieczkową, robiłem plecak ucieczkowy, taki, inny i tak dalej. To ewoluowało i w dalszym ciągu ewoluować będzie, bo nie ma złotego środka, żeby coś takiego zrobić, ponieważ, tak jak mówię, raz, sprzęt zmienia się, no nie powiem, że z roku na rok, ale co kilka lat na pewno. Technologia idzie do przodu. Poza tym pewne rzeczy stają się bardziej dostępne w naszym kraju. Od pewnego czasu zaproponowałem moim gościom, którzy przyjeżdżają do mnie, taką funkcjonalność nową, jaką jest pełny plecak. Czyli wymieniamy się korespondencją na pewne tematy. Przyjeżdża do mnie gość, któremu staram się wybrać najbardziej odpowiedni plecak i zapakować go najbardziej odpowiednim dla niego sprzętem, który jest przygotowany pod jego umiejętności. Temat jest o tyle fajny, że bardzo wiele osób skorzystało z tego i są zadowolone. Dobieramy sprzęt poprzez serię ćwiczeń, prostych ćwiczeń, które mają na celu uzmysłowienie odbiorcy tego sprzętu, na jakim jest etapie i co ewentualnie robi dobrze, a nad czym być może powinien jeszcze popracować. No i teraz dobór samego plecaka, nie mówimy tutaj o ekwipunku w żaden sposób na, obecny, na obecnym etapie, ponieważ ten film postanowiłem podzielić na e, dwie części, żeby nie był za długi. Dobór samego plecaka. Czy wystarczy się zmierzyć na długość, na szerokość i a, zamówić, wyklikać sobie w sklepie internetowym i zamówić mm, towar? Szanowni Państwo, sklepy internetowe mają to do siebie i to jest też dobra funkcjonalność, że do czternastu dni bez podania przyczyny możemy odesłać taki produkt. Tak więc jeżeli zamówimy i popełnimy gafę, to możemy ten produkt w bardzo prosty, szybki obecnie sposób odesłać.
Ale co zrobić, żeby wybrać plecak dla siebie? Są, tak jak powiedziałem, różne szkoły. Można kupić po prostu plecak i zacząć zastanawiać się, co do niego włożyć. Można tak zrobić. I to jest taka najprostsza, najkrótsza i najszybsza szkoła nie prowadząca donikąd tak naprawdę. Kupujemy coś i zastanawiamy się, co mi do tego wejdzie. E, druga sprawa, bardziej świadome podejście. Jeżeli zadamy sobie pytanie, do czego ten plecak, to narzędzie, jakim jest plecak, będziemy wykorzystywać. Ponieważ inny plecak zakładam, że wybierzemy na wędrówki górskie, dlatego że tam będziemy zwracali przede wszystkim uwagę na, po pierwsze, usytuowanie pasa biodrowego, odciążenie ramion, e, wagę samego narzędzia, jakim jest plecak, i na jego pojemność. No i tutaj się zatrzymajmy na chwil kilka, ponieważ aby określić pojemność naszego plecaka, powinniśmy się zastanowić nad kilkoma rzeczami. I to jest moje podejście i podejście tego mojego systemu pełny plecak. Jakie jest moje podejście? Moje podejście jest bardzo, ale to bardzo proste. Po pierwsze, określam, co potrafię zrobić i na ile jestem kreatywny. To jest pierwsze, pierwsza podstawowa rzecz. Co potrafię, czego powinienem się jeszcze nauczyć i na ile jestem kreatywny. Co, na co mi to pozwala? Przede wszystkim na ograniczenie ilości sprzętu niepotrzebnego, na ograniczenie kupowania sprzętu, na ograniczenie jakiegoś bardzo tutaj nazywanego mocno testowania sprzętu, ale załóżmy, że tak jest, czyli ograniczenie zakupów, ograniczenie bzdurnego, naprawdę bzdurnego testowania, ponieważ czym może różnić się latarka od latarki? Jedna i druga daje światło. Może różnić się lumenami, tak, może różnić się lumenami. Udowodniłem to w filmie, że są latarki, na przykład firmy jakiejś tam, którą wszyscy reklamowali w internecie w ubiegłym roku, która, której lumeny liczą się na wyjściu z latarki, na wyjściu z głowicy, na wyjściu z diody, a nie liczą się przed nami. A są latarki, gdzie lumeny dopiero zaczynamy liczyć przed nami. I e, o dziwo, latarka, która ma tysiąc lumenów, co pokazałem nam w moim materiale, gorzej świeci niż latarka, która ma dwieście lumenów. No tak jest, nie? Także czym może różnić się latarka od latarki? Długością świecenia, ogniwem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No jest wiele czynników, tak? Moje podejście jest takie, żeby zbędnie nie testować sprzętu, zbędnie nie wydawać pieniędzy, ponieważ za te pieniądze, które wydamy zbędnie, możemy kupić naprawdę bardzo dobrej jakości sprzęt, który wystarczy nam w tym, co będziemy robili. I moje podejście jest takie, że trzeba ćwiczyć, uczyć się i praktykować po prostu. Więc jeżeli wybieramy plecak dla siebie i chcemy zrobić to dobrze, to powinniśmy, naszą motywacją powinno być ograniczenie pewne sprzętu albo rozbudowanie go w innym obszarze. W zależności, gdzie jesteśmy dobrzy, a gdzie jesteśmy słabsi, bo w tym obszarze, w którym jesteśmy słabsi, zakładam, że jeżeli będziemy systematycznie ćwiczyli, to będziemy poczyniali kroki ku temu, żeby ten sprzęt eliminować. Czyli będziemy poczyniali kroki do minimalizmu sprzętowego. Minimalizm sprzętowy jest o tyle dobry, że, mówię to po raz enty, pobudza naszą kreatywność. Ludzie w dwudziestym pierwszym wieku zostali zaprogramowani jak komputery, aby wyzbyć się kreatywności, aby nie myśleć kreatywnie, aby nie wyrażać swojego zdania w sposób kreatywny, aby nie być asertywnymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A sama asertywność poprzez korporacje została w bardzo skrzywiony sposób sprzedana nam jako niewolnikom kredytów. No tak to wygląda, niestety. Szanowni Państwo, jeżeli zadacie sobie pytanie, do czego potrzebujecie plecak, czy potrzebujecie turystyka, czy potrzebujecie plecak ucieczkowy, wel ewakuacyjny, czy potrzebujecie plecak bushcraftowy, czyli typowo kempingowo, wypoczynkowy, to macie pewną odpowiedź, która w dalszym waszym rozważaniu zaprowadzi was do pewnych rozwiązań. Jeżeli potrzebujemy plecaka, trzeba się zastanowić, czy plecak turystyczny nie może być plecakiem ucieczkowym, albo czy plecak ucieczkowy nie może być plecakiem turystycznym. Czy plecak turystyczny, jeżeli zmienimy w nim pewne parametry, nie może być plecakiem kempingowym, czyli bushcraftowym na przykład. Jeżeli zmienimy pewne parametry i wyposażenie plecaka ucieczkowego, to czy plecak ucieczkowy nie może być plecakiem bushcraftowym? Szukamy tutaj złotego środka, czyli czegoś do wszystkiego. Nie ma czegoś do wszystkiego, bo jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale nie wierzcie w to, że są rzeczy dedykowane do pewnych działań, do pewnych zastosowań. Tak, bergeny dla pracowników, dla żołnierzy S A S są dedykowane do ich aktywności. Na przykład, na przykład plecaki ultralightowe dla biegaczy górskich. To też jest dedykowana specjalność. To też jest dedykowana specjalność. Więc zadajmy sobie pytanie, czego chcemy od plecaka, do czego będzie nam służył. A później przejdźmy do zasadniczej rzeczy przy jego wyborze. Plecak może otwierać się w różny sposób. Może być zabezpieczany przed śniegiem w różny sposób, przed deszczem i tak dalej. Może być wykonany z różnych, przeróżnych materiałów. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Czy chcemy, żeby plecak był ładowany od góry, miał wsad od góry i na przykład kieszenie skrzelowe, które po wypełnieniu będą zabierały nam miejsce w plecaku. Prawa fizyki. Czy chcemy mieć plecak odchylany, aby był cały otwierany jak waliza? Czy chcemy mieć plecak otwierany w ten sposób, że po rozchyleniu mamy w nim multum miejsca na tyle, na ile pozwalają wymiary. Później dopiero zaczynajmy mierzyć siebie. Brać swoje wymiary. Kolejną rzeczą jest pewien błąd, który popełniają początkujący adepci, którzy chcą zakupić plecak. To jest na takiej zasadzie, jak moja mama kupiła mi plecak w osiemdziesiątym czwartym roku i miałem plecak, ale nie wiedziałem, co do niego włożyć. Znaczy wiedziałem, co do niego włożyć, tylko nie wiedziałem, jak to pomieścić.
Bo wkładając śpiwór do plecaka, a namiot pod spód, tak żeby śpiwór zabezpieczyć na przykład folią, bo wtedy nie było worków na śmieci jednorazowych, to e, miałem w plecaku tak naprawdę bardzo niewiele miejsca. Więc kolejna sprawa, którą powtarzam Państwu od przynajmniej dwóch lat, to znać termikę swojego organizmu. Zupełnie innych rzeczy będziemy używali latem, wiosną, jesienią, zimą. Ale, ale starajmy się, aby te rzeczy zajmowały w miarę możliwości tyle samo miejsca. No i teraz kolejną rzeczą jest zawartość naszego plecaka. Jeżeli dojdziemy już do tej kwestii sprzętowej, która jest najmniej ważna, która jest najmniej ważna, i dojdziemy do kwestii umiejętności, które są najważniejsze w tym całym procesie, to rozłóżmy sobie na stole popakowane w sposób modułowy. Jeżeli nie wiecie, jak pakować się w sposób modułowy, to zachęcam, odszukajcie materiału na moim kanale, pokazuję to. Rozłóżcie sobie sprzęt, który chcecie mieć w plecaku, zmierzcie siebie, sprawdźcie, czy ten sprzęt wejdzie Wam w plecak. Możecie to zrobić w różny sposób. Możecie zamówić plecak przez internet i odesłać, jeżeli będzie taka konieczność, a możecie pójść do sklepu, wziąć ten cały sprzęt i włożyć go do plecaka i przymierzyć na siebie. No, szkoły są tylko dwie, niestety. No jest jeszcze trzecia. Jeżeli ktoś znajomy ma dobry plecak, możecie odkupić używany i to polecam rozwiązanie, bo wtedy sprzęt, którego nikt nie używa, znajduje nowego właściciela i nie trzeba produkować kolejnego sprzętu, który będzie, jak to mówią ekolodzy, niszczył naszą planetę i zaśmiecał ją. Tak więc takie rozwiązanie też jest. Jak już rozłożycie sobie ten sprzęt i znajdziecie plecak, do którego zmieści się wasz sprzęt i będzie to plecak optymalny na szerokość, optymalny na długość, który będzie miał umiejscowiony w dobrym miejscu pas biodrowy, który może mieć różne rozwiązania, bo na przykład na pasach są kieszenie na butelki, apteczki, różne dziwne rzeczy, nerki na przykład i tak dalej. Wszystko zależy od pomysłowości i producenta, i państwa jako odbiorców finalnych tego produktu, to będziecie w domu. Zachęcam do ćwiczenia. Ćwiczenia. To, że ja mam plecak dzisiaj, to nie znaczy, że nie będę potrzebował plecaka za lat pięć. Zachęcam do ćwiczenia, żeby obniżać wagę sprzętu, a powiększać wagę umiejętności, co razem da nam kreatywność. Nie zamykajmy się na nią, bo to jest najważniejsze, co możemy sobie dać, co możemy dać dla siebie. Nikt nie weźmie nam naszej wiedzy, nikt nie weźmie nam naszej umiejętności, czy naszych umiejętności i nikt nie pozbawi nas kreatywnego myślenia pod warunkiem, że będziemy chcieli myśleć kreatywnie. Czego Państwu życzę? Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich pod materiałem. Zachęcam do pisania maili do mnie. Zachęcam do przyjazdu i udziału w programie Pełny Plecak i rozwijaniu swoich umiejętności poprzez ćwiczenia, co mogę z czystym sumieniem Państwu na obecną chwilę zapewnić. Także tyle z mojej strony. Druga część będzie o moim plecaku. Jaki ja wybrałem plecak albo jakie ja wybrałem plecaki dla siebie. Dziękuję bardzo, zostańcie w duchu i zapraszam oczywiście do lasu.